Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, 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 Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, o, Panie.
I ręka w górę!
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem A my całym sercem pamiętamy, z całego serca Jego wysławiamy, Hej hop w górę!
Jeszcze! Więc hej hop w górę! Hej hop w górę! Hop, hop!
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, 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 Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie.
I w górę ręka!
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem. A my całym sercem Panu gramy, z całego serca Jego wysławiamy, więc Hej hop w górę!
hej hop w górę! Hej hop w górę!
Hop, hop! Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. O, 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 Panie, kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. O, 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 Panie.
W górę ręka.
Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem twoim skarbem. Wiem, że moje imię jest dla ciebie ważne. Kochasz mnie po prostu, jestem, a my całym sercem dzięki Panu gramy. Z całego serca Jego wysławiamy, więc Hej hop w górę!
hej hop w górę! Hej hop w górę! I hop, hop! Brawo Zielona, brawa dla was!
Wiecie co, bo do tego nowia- nowego miasta jeszcze daleko, to sobie zrobimy postój, nie? Nie, nie, ja nie wiem, co mi się uzdrało, że wyjdziemy bezpośrednio.
Jak to, jak to?
Ale ja proponuję, że sobie w Brzostowcu zrobimy przerwę.
Jak się idzie, siostra?
Myślę, że porządkowi się na to zgodzą.
Nie mogę mówić do mikrofonu, więc go wyłączę.
E,
Fantastycznie. To jest niesamowita przygoda.
e, także za chwilę zejdziemy na postój.
Dzisiaj trzeci dzień, mówią, że to kryzysy.
Nie macie innych planów na dzisiaj? No dobra, to ja proponuję, pójdziemy sobie do Brzostowca, tam sobie siedzimy gdzieś w spokojnym miejscu.
Ale mam nadzieję, że zielonej to nie dotyczy. Pozdrawiam serdecznie.
No to ale pójdziemy na